Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno się nie widzieliśmy, ale dzisiaj bardzo dużo nowego, wszystko Wam opowiem. Postanowiłam rozdzielić dzisiejszy materiał na dwa filmiki, dlatego że jeden filmik chcę poświęcić tylko i wyłącznie tej lali, dlatego że no tak na prośbę po prostu mojej stałej klientki, która właśnie Kaja kupiła. Zaraz Wam w ogóle opowiem całą historię związaną z tym, ale najpierw kilka słów o tym maluchu konkretnie. Jest to model Kai od Nicole Russell, czy Russell, nie wiem jak to się tam, jak nazwisko się wymawia tej artystki, ale jak wpiszecie sobie Reborn Doll Kai w Google, to na pewno Wam wyskoczy ten piękny model. To jest taki klusek, jest naprawdę spory, jak możecie zobaczyć, i nie tylko wzdłuż, ale i wszerz. To jest taki fajny grubasek. Słuchajcie, niby niemowlę, niby takie duże niemowlę, kilkumiesięczne, spokojnie, ale takie noworodki też są, słuchajcie. Ja się też napatrzyłam, jak mój synek się urodził i też były takie maluchy właśnie grubiutkie, fajne, takie pokaźne kluchy. Najczęściej u szczupłych osób rozwijają się takie maleństwa, u szczupłych kobiet. Kai nie ma włosków, dlatego że ja uznałam, że po prostu włoski mu nawet nie pasują, bo on ma tak śliczny kształt główki. Tutaj z tej strony ma takiego naczyniaczka, jakby przy wyjmowaniu, przy porodzie czasami tutaj naciśnie lekarz i wtedy odbarwia się, znaczy pękają naczynka i robi się takie jakby znamionko, które później wchłania się i znika. Dlatego uznałam, że mu włoski nie pasują ze względu na kształt główki, tak jak już wspomniałam. I po prostu też do tej buźki zastanawiałam się, w jakim kolorze włosów byłoby mu dobrze, w jakiej fryzurze konkretnie. I uznałam, że albo bardzo rzadki meszek, albo nic. I raczej nic. I po prostu uważam, że to nic mu bardzo pasuje. Zresztą tutaj na całej główce ma widoczne żyłki, naczynka. Słuchajcie, ciężko mi się go w ogóle trzyma, bo on jest taki ciężki i duży, pokaźny. No to jest full wypas, jest pokryty warniszem, ma 3D powieczki zrobione, pięknie wyszły mi tutaj u niego brwi, nie chwaląc się, ale naprawdę mi się bardzo podobają, są takie naturalne, nie za jasne, nie za ciemne, bardzo realne, naczynka na powieczkach. Co prawda nie ma żadnych potówek, ale tutaj nie trzeba, bo nie chciałam też przesadzać, jest po prostu śliczny sam w sobie. Całe to rzeźbienie jest bardzo piękne. Kai ma pełne kończyny, rączki, nóżki. Układa się rewelacyjnie. Słuchajcie, jak ja go wstawiłam do wózka, to po prostu no nie do odróżnienia, tak? Nie do odróżnienia od prawdziwego dziecka. Zobaczcie, jak się układa, główka leci. Trzeba go podtrzymywać, naprawdę jest co trzymać. Naprawdę fajny klusek.
A teraz co do tego, do jakiej mamusi on pojedzie, znaczy dlaczego pojedzie do nowej mamusi. Kaj miał w ogóle zostać u mnie w żłobku, bo ja sobie go wymarzyłam, ja sobie go ściągnęłam, ten model specjalnie ze sklepu, w którym na co dzień nie zamawiam, zapłaciłam ogromne cło za ten model. No i robiłam go po prostu jak dla siebie, przywiązałam się do niego emocjonalnie i w ogóle. I Kaja miałam Wam pokazać jako po prostu uczestnika tutaj, znaczy tubylca tutaj w żłobku. Aczkolwiek w pewnym momencie moja stała klientka zamówiła u mnie model Noel, przepraszam bardzo, i od Olgi Auer i zaczęłam tego Noelka robić. On jest teraz na wykończeniu, właśnie mi się wypieka w piecu, ale wczoraj się zgadałam z tą moją znajomą i ona stwierdziła, że chyba woli jednak większą dzidzię. A że jest to moja stała klientka, to ja zaproponowałam sama z siebie możliwość zamiany, dlatego że Noelek też mi się bardzo podoba. Ja w ogóle ostatnio dostałam fazę na wcześniaki. Zamówiłam sobie też śliczny model Promise bodajże. Promise? Chociaż nie jestem pewna do końca. Zresztą pokażę Wam, jak ten model do mnie dojedzie, bo na razie jeszcze jest w trasie. Mam fazę na wcześniaki. Zrobiłam sobie wcześniaczkową azjatkę, zrobiłam sobie właśnie teraz tego Noelka, postanowiłam zatrzymać. I jeszcze parę wcześniaczkowych kitów mam w drodze. Tak mi jakoś wzięło. Po prostu każda chyba kolekcjonerka, jak i artystka ma fazy na dany rodzaj lal. A to na większe, a to na mniejsze, a to z pełnymi kończynami, a to z 3/4 kończynami, na łysolki, na kudłacze i tak dalej, i tak dalej. Także po prostu doszliśmy do wniosku, że się zamieniamy. U mnie Noelek też zostanie łysolkiem najprawdopodobniej i zajmie miejsce w nowym inkubatorze, ale to później o tym. Na razie tutaj Wam jeszcze przybliżę ślicznego Kaja. Zobaczcie, jaki on jest realny, no jaką ma buźkę. Jezus, ja nie wiem, strasznie się do niego przywiązałam i bardzo ciężko będzie mi go pożegnać, spakować, ale wiem, że trafi do dobrego domku i w razie W, gdyby moja znajoma go odsprzedawała, to na pewno nie pozwolę, żeby trafił w inne ręce jak do mnie, bo jest po prostu przecudny. Także to tyle, jeżeli chodzi o filmik dotyczący Kaja, to tak na pamiątkę dla mojej klientki. A za chwilę widzimy się w kolejnych filmikach, w którym pokażę Wam Noela i pokażę Wam co nowego w mojej pracowni. Do zobaczenia!